Witam wszystkich, mam na imię Andrzej.
Sławek.
Chcieliśmy Państwu przedstawić pokrótce naszą firmę. Szkoła Jazdy Kursant powstała w 2000 roku. Często mamy takie pytania od kursantów czy osób zainteresowanych, czym nasza szkoła się wyróżnia. Odpowiadamy podstawowymi rzeczami, takimi właśnie jak asortyment, który mamy bardzo duży, za chwileczkę o tym powiemy. Wyniki, czyli poziom szkolenia niedosięgniony, porównując inne firmy. I oczywiście położenie. Położenie szkoły jazdy blisko ośrodka egzaminacyjnego jest kluczowe. Nie trzeba tego tematu rozszerzać. Każdy wie, że egzamin odbywa się w strefie egzaminacyjnej, stąd też nasze położenie. Poproszę tutaj kolegę Sławka, żeby parę słów szerzej powiedział na ten temat, który ja poruszyłem. Bardzo proszę.
Sięgając pamięcią z perspektywy biegnących lat, przypominam sobie, jak na początku zaczynaliśmy od dwóch pojazdów kategorii B, dwóch instruktorów z wielkim strachem w oczach. Minęło 13 lat, no i udało się realizować coraz bardziej nasze zamierzenia. Obecnie nasza infrastruktura się zmieniła. Posiadamy około 40 samochodów i zatrudniamy około 50 instruktorów. Tak ten czas leci. Nasza oferta jest szeroka. Oprócz szkoleń, które realizujemy na uprawnienia na wszystkie kategorie, mamy w naszej ofercie również szkolenia zawodowe dla kierowców. Wiadomo, że wspomnę obecnie kategoria C czy kategoria C plus E na samochody ciężarowe powyżej 3,5 tony. Tak jak wiemy, sama w sobie na wiele się przyda, jeżeli ktoś chce pracować jako kierowca zawodowy. Takich szkoleń trzeba odbyć szkolenie zawodowe, tak zwaną kwalifikacją wstępną i pochodne tej kwalifikacji. Realizujemy to z dużym sukcesem i pomagamy naszym kursantom, którzy uczestniczą w tych szkoleniach, albo przez kontakty, które potrafimy zorganizować z przedsiębiorcami prowadzącymi i zatrudniającymi takie osoby, bądź też w jakiś inny sposób staramy się organizować dla nich możliwość podjęcia jakiejś pracy.
No tak, rozwijamy się. Obecnie dużym sukcesem jest możliwość realizowania przez naszą szkołę kursów na operatorów maszyn budowlanych. Organizujemy to pod patronatem Instytutu Modernizacji Budownictwa i Górnictwa Skalnego w Warszawie. Prowadzimy te kursy od kilku lat. Na przykład, że tak powiem, są to kursy na operatorów koparkoładowarek, czy operatorów koparek, ładowarek, czy na przykład operatorów spychaczy. Cały czas do przodu staramy się realizować nasze zamierzenia, kierując się fachowością, rzetelnością i staramy się coraz wyżej podnosić poprzeczkę i realizować te wszystkie szkolenia na wysokim poziomie. Ostatnio doszedł jeden asortyment tutaj w tych kursach, na przykład kurs zawodowy na operatorów ładowarek z wysięgiem teleskopowym czy podnośników koszowych wolnobieżnych. Nowy asortyment. Mam nadzieję, że również go rozwiniemy i wyniki tych szkoleń będą przynajmniej tak samo zadowalające, jakie osiągamy w tej chwili do pozostałych kursów. Andrzeju, parę słów jeszcze powiesz.
Proszę Państwa, jesteśmy najczęściej wybieraną szkołą jazdy. Asortyment, tu kolega wspomniał, jest szeroki. Obecnie mamy 52 kursy. Jest to wynik nieporównywalny z żadną szkołą w Polsce i to jest ważne, tym się wyróżniamy. Chciałbym zachęcić wszystkich przy okazji oczywiście do oglądania filmów na YouTubie. Obecnie mamy ponad 6 milionów odsłon, czy ponad 400 filmów. To pokazuje, że też chcemy tutaj w kierunku, zaangażowaliśmy się w kierunku wspomagania jeszcze tego szkolenia, nie tylko tutaj od strony takiej bezpośrednio w firmie, ale też każdy z chętnych może sobie wejść w domu, w wolnej chwili i wesprzeć się tymi filmami. One dotyczą szkolenia czy na placu, czy na mieście, skrzyżowań w strefie egzaminacyjnej. No jest to bardzo istotne i mamy tutaj dużo uwag pozytywnych od kursantów, więc idziemy w tym kierunku i próbujemy to rozwijać.
Chciałem jeszcze oczywiście wspomnieć o nowym projekcie tutaj, który realizujemy z naszym współpracującym psychologiem. Dotyczy to współpracy dla osób, które są poszkodowane w wypadkach drogowych. Nie tylko mają uszczerbek na zdrowiu fizycznym, ruchowym, ale też i psychicznym. Mają traumę z powodu samego wejścia do samochodu, więc tutaj wyszliśmy naprzeciw, próbujemy ten projekt rozwijać, zachęcamy wszystkich oczywiście do realizacji kursów i wszystkiego dobrego. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy do korzystania z naszej oferty. Staramy się zrealizować to, żeby Państwo byli w 100% zadowoleni. Pozdrawiamy.